Ale gdybym startował nowy biznes, weźmiemy sobie parę przykładów, to jakbym dobrał klienta docelowego do takiego biznesu. Dzień dobry i witam z Suwalszczyzny, gdzie w tej chwili sobie żyjemy, prowadzimy swoje firmy i dzisiaj, jeżeli masz firmę albo planujesz mieć firmę, ten odcinek będzie wow. Jeżeli nie masz firmy, nie planujesz mieć firmy, ten odcinek może nie być wow, bo skupimy się na kwestii tak bardzo, bardzo praktycznie, pokazując moje firmy i to, co robię i tak dalej, na bazie wybierania najlepszych klientów do naszego biznesu. To jest mega ważne. I jeszcze jedna rzecz. Jesteśmy teraz w trakcie budowania i wyburzania różnych rzeczy. Chyba najbardziej spektakularne było wyburzenie tego budynku, który stał tutaj w tym miejscu, gdzie pokazuję teraz dłonią. Więc teraz krótki przerywnik na wyburzanie naszej starej stodoły. I witam z mojego biura na Suwalszczyźnie. My, wybierając biznes, czasami osiągniemy więcej, wybierając dobrego klienta, niż dobry pomysł na biznes. Co jest dziwne, ale postaram się to właśnie dzisiaj wyjaśnić na paru przykładach. W tej chwili porozmawiamy o 5 biznesach, w które jestem <laughs> zaangażowany. Czyli pierwszy z nich to jest Chmurowisko, firma IT, którą otworzyłem x lat temu, potem dołączył do mnie wspólnik i teraz ta firma działa sama, pomaga różnym klientom w Polsce i w Europie. Mamy firmę Transparent World, która zajmuje się edukacją głównie w różnych tematach. Główny produkt tej firmy to oczywiście akademia.pl, gdzie są lekcje dla ludzi, którzy zajmują się przedsiębiorczością. Firma zajmująca się kwestiami długowieczności, aplikacja dookoła długowieczności, jak nie umrzeć. Mazuko Finance, firma księgowa, która dostarcza pewnego rodzaju usługi. I Cool Guys Capital, która jest firmą inwestycyjną. I teraz tak, każda z tych firm ma specyficznego klienta docelowego. I to jest bardzo ważne, żeby takiego klienta mieć i mieć go określonego. I teraz mamy tutaj 5 firm i mamy 5 osób i teraz możesz na chwileczkę zatrzymać wideo i spróbować dobrać te osoby do biznesu. A jeżeli to zrobisz dobrze, to super, zostaw komentarz. A jak nie, to za chwileczkę pokażę. Więc teraz tak, Chmurowisko. Chmurowisko jest firmą, która dostarcza zaawansowane usługi IT dla dużych korporacji. To jest bardzo istotne. Czyli klientem, który jest osobą, która kupuje usługi, jest CIO, Chief Information Officer w dużych firmach. Czasami jest to CTO, ale to głównie to jest Chief Information Officer. I teraz te osoby w dużych firmach to są osoby, które mają duże budżety, mają zespół 50, 100, 200 osób w dziale IT. Oni głównie podejmują decyzje, jakie technologie IT będą używane w tych firmach. Mowa tu oczywiście o bankach, ING, Alior, BNP Paribas, Circle K, DPD. I w tych firmach CIO podejmuje taką decyzję. I teraz CIO jest super klientem dla nas, ponieważ CIO Raz w roku otrzymuje pewien budżet kilku milionów, kilkudziesięciu milionów, kilkuset milionów na różnego rodzaju inicjatywy, które mają pomóc w kwestiach IT w danej firmie. I teraz dlaczego to jest dobry klient? Ponieważ ten klient ma dość duży budżet, który musi wydać w skończonym czasie, aby uzyskać pewne rezultaty. Więc dla nas, jako dla firmy, która zajmuje się specjalistycznymi wdrożeniami usług cloud computing i zajmuje się kwestiami dookoła developmentu aplikacji cloud computing, to jest idealny klient. I ten klient jest super, ponieważ ma duży budżet, musi go szybko wydać i szybko podejmuje też decyzje. Oczywiście, co jest utrudnieniem, w tym wypadku często CIO nie podejmuje decyzji sam, podejmuje też to więcej osób, więc tutaj kwestia sposobu sprzedaży dla takich firm musi być znana. Są też partnerzy nasi wspaniali, Microsoft, Amazon, Google, którzy nam też w tym pomagają w takich projektach. CIO jest super klientem, nie idealnym, o czym za chwilę, ale super, jeżeli chodzi o kwestie w naszych firmach. Teraz mamy Transparent World, czyli Akademia.pl. I tutaj naszym idealnym klientem są początkujący przedsiębiorcy. Teraz pewnie wiele osób zdziwi, to nie jest aż super idealna grupa odbiorcza. Jest to ok, grupa odbiorcza, bardzo fajna, ale co jest istotne, w tym wypadku osoba, która zaczyna, nie zawsze ma duży budżet na kwestię, załóżmy, edukacji, ale jest w miarę ok, ponieważ tego typu osoby są w jakiś sposób zmotywowane, żeby rozwijać swoją ścieżkę jako przedsiębiorcy i my w tym możemy tym osobom pomóc. Dobra, mamy Mazuka jak nie umrzeć i tutaj mamy specjalista IT, czyli kwestia długowieczności, zdrowy tryb życia. To jest ok, grupa odbiorcza, grupa, którą po pierwsze znam, czyli wywodziłem się z IT, więc jest mi łatwiej skorelować potrzeby, ale też właśnie znowu, jeżeli nasz klient trochę chętniej wydaje pieniądze na pewne rzeczy, jest łatwiej. Mamy tutaj taką grupę odbiorczą, która jest całkiem spoko i w tym wypadku, gdy my w jakiś sposób targetujemy przekaz, to też targetujemy to, żeby trafiał do osób, które mają jakieś doświadczenie IT i też zdrowy tryb życia. Nie da się zaadresować wszystkich ludzi na całym świecie, bo wtedy musimy robić przekaz bardzo, bardzo szeroki i bardzo mieć na to duży kapitał. Patrz, Coca-Cola, która sprzedaje słodką wodę, wydaje masę pieniędzy na reklamy, tylko po to, żeby dotrzeć do wszystkich osób wszędzie dostępnych, ale natomiast kto nie ma takiego budżetu, lepiej, żeby zaczynał z mniejszą grupą docelową, tak jak my to robimy. Mazuko Finance, tu mamy dość fajnego klienta, czyli mamy przedsiębiorcę 1,10 milionów przychodu. Usługi Mazuko Finance specjalnie zrobiliśmy troszeczkę droższe, mamy też taki pakiet CFO, gdzie nasz dyrektor finansowy i jego zespół bierze wszystko od A do Z. Nic nie trzeba robić, nie trzeba na koncie przelewów robić, nie trzeba jeździć do ZUS-u, nie trzeba jeździć do KRS-u, nie trzeba jeździć do Urzędu Skarbowego. Wszystko jest robione. I teraz my, podwyższając te ceny, też zaatakowaliśmy klienta, który jest troszeczkę mniej dopieszczony. Bo jest dużo usług księgowych, które są po najniższej cenie i super, one też trafiają w pewnych odbiorców, natomiast jeżeli mamy klienta niedopieszczonego, jak my to nazywamy, czyli klienta, który ma duże przychody i chce mieć dużo wolnego czasu, to on powinien też dostać usługi wyższej jakości. Też tą grupę my zaadresowaliśmy. Czyli w naszym wypadku jest przedsiębiorca 1-10 milionów przychodu, który dodatkowo potrzebuje zwolnić dużo swojego czasu, żeby nic nie dotykać kwestii finansowych i mieć wszystko zaadresowane. I to jest właśnie nasza grupa odbiorcza. Też jak widzisz, przekaz jest inny. Ceny są inne, gdy mamy określonego klienta. I teraz wiemy też, gdzie ich szukać, bo jeżeli mamy obraz, kim jest nasz klient, wiemy, gdzie go szukać. Jeżeli adresujemy wszystkich przedsiębiorców, to gdzie będziemy tych osób szukać? W internecie? W lokalnym mieście? No nie, musimy gdzieś zmniejszyć tego naszego klienta, tą naszą grupę. Kolejny nasz klient, ups, <laughs> wyszło z nosem, mamy Cool Guys Capital, czyli firmę naszą, która inwestuje. Na razie inwestujemy trochę czasu, inwestujemy na giełdzie, inwestujemy w nieruchomości, kupiliśmy ostatnio mieszkanie, też kupujemy jakieś domy i naszym klientem docelowym jest przedsiębiorca, ekspert, który ma przynajmniej milion oszczędności. Osoby, które mają mniej, nie. I to też jest taka dla nas forma marketingu, ponieważ my w formie na przykład, jeżeli będziemy brali inwestorów naszych projektów, to my sprawdzamy, czy faktycznie ta osoba ma takie oszczędności. Jeżeli nie ma, sorry, nie jesteś naszą grupą celową, trochę jeszcze zarób gdzieś albo zrób coś innego i wtedy zapraszamy do współpracy. To daje nam taką opcję trochę bardziej butikową, że mniej mamy klientów, natomiast mamy klientów, którzy dla nas pasują łatwiej i wiemy łatwiej też, jak ich znaleźć, a też klienci bardziej zabiegają, żeby współpracować z nami. I teraz zrobimy małą przerwę, tutaj zrobię małą zmianę tablicy. Pokażę Ci, co ja bym robił, gdybym teraz startował nowy biznes. Na razie nie planuję startować nowych biznesów, ale gdybym startował nowy biznes, weźmiemy sobie parę przykładów, to jakbym dobrał klienta docelowego do takiego biznesu. Dobrze, więc mamy trzy przykłady. E-mail Marketing Agency, czyli agencję e-mail marketingu. Mamy Burnejkopolis, czyli agroturystyka, którą swoją drogą w przyszłości może będziemy budować, nawet jest duża szansa, że będziemy, ale jeszcze jej nie ma. I aplikacja mobilna, edukacja dla dzieci w kwestiach finansowych. Gdy budujemy tego typu rzeczy, na przykład chcemy budować agencję marketingu. Jeżeli chodzi o e-mail marketing, wiemy, że to jest fajne miejsce. My możemy wybrać teraz, komu to będziemy robić. Możemy to robić na przykład dla małych przedsiębiorstw i dla małych przedsiębiorców. Możemy to robić dla dużych korporacji, natomiast ja gdybym robił w tej chwili, bazując na wiedzy, którą mam i na rozmowach, które mam i tak dalej, tego typu projekt, robiłbym to dla startupów, startupy, długowieczność. Globalne. Dalszego tak, to nawet jeszcze można napisać CEO, CMO, bo czasami jest dyrektor marketingu, czasami nie ma w startupach długowieczności globalnej.
To moim zdaniem jest jedna z najlepszych grup odbiorczych, czyli startupy. I teraz dlaczego tak się dzieje? W ogóle jak działają firmy? Firma może być budowana od zera i wszystko, co zarobimy w firmie, inwestujemy w rozwój naszej firmy. Albo są startupy. Startupy działają w ten sposób, że przychodzi inwestor, sypie pieniądze i ta firma ma rosnąć, i potem przychodzi drugi inwestor, sypie pieniądze, rosnąć, trzeci inwestor i tak dalej, aż w końcu ta firma jest gdzieś sprzedawana i wtedy inwestorzy zarabiają na sprzedaży. I teraz inwestorom wcale nie zależy na tym, żeby ta firma była zyskowna, co jest ciekawe, ale zależy na tym, żeby ta firma rosła. I teraz, jeżeli my mamy usługi, załóżmy e-mail marketingu, jako przykład, to może być dowolna inna usługa. Mamy startupy, które zajmują się długowiecznością, w tej chwili są bardzo hot i mają olbrzymie rundy inwestowania w milionach, dziesiątkach, setkach milionów dolarów. Globalne, czyli takie, które docierają do globalnych klientów, nie tylko w Polsce. I to są jeszcze startupy, tutaj zapomniałem dodać, które są już po rundzie finansowania. O co chodzi? Przychodzi inwestor, daje 10 milionów dolarów i mówi: słuchajcie, musicie to wykorzystać na wzrost waszej firmy. I teraz my, robiąc marketing, przychodząc do takiej firmy, która ma 10 milionów dolarów na wzrost, oczywiście nie wszystko jest dla nas, ale część tych pieniędzy trafi do nas, ponieważ muszą te pieniądze wydać. To nie jest tak, że oni chcą je wydać albo zastanawiają się, czy wydać. Nie, oni muszą wydać te pieniądze na wzrost i szukają firm, które im w tym szybko pomogą. To jest ważna rzecz, jeżeli budujesz firmy usługowe albo budujesz firmy właśnie zajmujące się technologią, marketingiem i tak dalej. Startupy po rundach finansowych, czyli obserwowanie różnych portali, gdzie jest o tym mowa, są świetnymi klientami. Naprawdę świetnymi i wiem to z praktyki, nie będę mówił z którego biznesu, ale to są genialne firmy do współpracy, bo one muszą szybko wydać pieniądze i widzieć wzrost. Dlatego to jest dobra rzecz i gdybym to robił, właśnie robiłbym w tej kwestii. Jak widzisz, wybieramy, komu chcemy robić taką usługę. Oczywiście zanim bym to wdrożył, to jeszcze spędziłbym czas właśnie z dyrektorami takich firm albo szefami marketingu w takich firmach, poznając dokładnie ich potrzeby, sprawdzenia, czy faktycznie dobrze wszystko rozumiem i tak dalej, i tak dalej. Burnejkopolis. Burnejkopolis jest agroturystyką, którą, tak jak mówiłem, może kiedyś będziemy budować, może nie. I w tym wypadku, jeżeli ja bym robił agroturystykę na Suwalszczyźnie, my mamy zazwyczaj obraz tego, że to są po prostu fajne, tanie domki nad rzeką, nad jeziorem i tak dalej. Ja gdybym natomiast robił to, bo spotkałem się z tym, że padło takie stwierdzenie, że nie ma tutaj agroturystyki VIP, czyli takiej agroturystyki, która daje troszeczkę więcej różnych rzeczy. I gdy ja bym robił taką agroturystykę, bym robił ją dla influencerów, twórców. O co chodzi influencerów, twórców? To są osoby, które załóżmy chcą stworzyć, będąc na wakacjach, nie tylko odpocząć, ale poznać też innych twórców internetowych albo nieinternetowych, może zrobić jakieś fajne zdjęcia, fajne wideo, fajny content i tak dalej. Teraz, gdybym robił tego typu rzeczy, właśnie zrobiłbym dla influencerów, twórców, ceny byłyby 2-3 razy większe niż w normalnej agroturystyce, ale byłyby różne Domki w różnym stylu, byłby Rolls Royce, to nie jest żart, który by woził ludzi tam, gdzie potrzebują, naszych klientów. Byłby zestaw śniadania influencerów, gdzie mamy, załóżmy, stół zapchany całymi pięknymi rzeczami, baseny, sauny i tak dalej, żeby to wszystko fajnie wyglądało na Instagramach, na innych miejscach, ale też żeby było miejscem, gdzie twórcy mogą tworzyć. Miejsce do podcastów, do robienia wideo. Takich rzeczy tutaj nie ma, więc to jest naturalne miejsce, gdzie my możemy działać, ale dodatkowo, co dla mnie jako dla przedsiębiorcy jest ważne, idąc w tym kierunku, influencerzy i twórcy będą czasami robić zdjęcie, wrzucać Instagrama, na Instagram Stories i będą polecać to miejsce. Też koszty marketingu spadają. I dlatego to jest bardzo fajne miejsce, oczywiście ograniczona ilość. Jeżeli bym robił takie coś i może będę takie coś robił, to właśnie bym robił to dla takiej grupy odbiorców. I co jest istotne polskich, bo my też działamy w Polsce, więc będzie nam łatwiej dotrzeć do tych osób. I kolejna rzecz, gdybym załóżmy, ok, robię aplikację mobilną, edukacja dla dzieci finanse. Mam cel, żeby uczyć, załóżmy, dzieci kwestii finansów, inwestowania i tak dalej. To, co bym wybrałbym jako grupę, ja w tej chwili, to bym wybrał osoby IT, które są crypto-friendly, <laughs> czyli lubią tematy dookoła kryptowalut. I to jest dlaczego tak? IT, znam tę grupę, wiem, że też więcej osób, przynajmniej z tej grupy, z mojej wiedzy, może to być zły obraz, każdy ma inny obraz świata, chętniej chcą pomagać swoim dzieciom w poznaniu finansów i są bardziej otwarte na ten temat, a dodatkowo osoby, które zajmują się kwestiami kryptowalut, tym bardziej widzą, jak edukacja finansowa jest ważna i jak szybko zrozumiemy jakieś trendy, jak działają podatki, jak działają inwestowania, jakie są ryzyka, jest nam łatwiej. Dodatkowo osoby, które zajmują się IT i krypto też są klientami, które mają dość duże budżety, więc taka aplikacja mogłaby być na przykład nawet w takiej formie, gdzie rodzice wrzucają tam pieniądze, które są potem reinwestowane przez ich dzieci w różne miejsca, wliczając to krypto, nieruchomości, akcje i tak dalej. I teraz widzisz, taką aplikację można zrobić dla wszystkich, można też zrobić dla mam, dla tatów, dla takich zawodów, dla takich. Natomiast ja, idąc za tym tokiem myślenia, który Ci przedstawiłem, bym kierował taką grupę odbiorczą, ponieważ są pewne benefity, które idą na plus tego, że ci rodzice będą lepiej korzystać z tej aplikacji i będą też mogli przeznaczyć większe pieniądze na rozwój swoich dzieci w tematach edukacji finansowej. Dodatkowo, jeżeli to są ludzie z IT, to też mój przekaz byłby całkowicie inny, bym bardziej pokazywał, jak budujemy tę aplikację, jakich technologii używamy do budowania tej aplikacji i byłoby o wiele łatwiej. Więc znowu, jak widzisz, w tym procesie wybierania ludzi skupiamy się na tym, co nam ułatwi w marketingu, czy dany odbiorca ma kapitał, który chce wydać i czy my jako przedsiębiorcy będziemy mieli dużo ułatwień w związku z tym. I teraz istotne jest to, że my z czasem, gdy budujemy naszą firmę, możemy poszerzać naszą grupę odbiorców, więc możemy zacząć z mniejszą grupą, potem je poszerzać. Nie możemy dogodzić wszystkim ludziom. Jakbyśmy nawet chcieli, a jeżeli chcemy, to wymaga olbrzymiego kapitału, bo wtedy marketing jest trudny, mamy masę konkurencji, bo konkurujemy ze wszystkimi nagle i jest to o wiele trudniejsze. Więc zachęcam do pomyślenia właśnie w tej kategorii. Jeżeli myślisz w ogóle o kwestii budowania swojego biznesu, Warto wziąć pod uwagę temat, żeby mocno usiąść nad kwestią wyboru idealnego klienta, korzystając z tego procesu myślenia, który dzisiaj przedstawiłem. A dla osób, które chciałyby się dowiedzieć jeszcze więcej, zapraszam na stronę akademia.pl, gdzie mamy coraz więcej darmowych wykładów, gdzie można się nauczyć o budowaniu marki osobistej, budowaniu firmy, tworzenia kursów, tworzenia marki odzieżowej. Istotne jest, jestem szczery, jest bardzo dużo informacji, a na koniec jest propozycja dołączenia do płatnych produktów w naszej firmie. Albo mamy taki portal jak wminute.pl, gdzie co tydzień wysyłamy ciekawe taktyki marketingowe, sprzedażowe, biznesowe, które można użyć w swoim biznesie. Jeden mail tygodniowo to tyle. Więc zapraszam serdecznie akademia.pl, wminute.pl. Zostaw komentarz, jak się podobało dzisiejsze nagranie. Trochę inne niż wszystkie, natomiast jestem ciekaw, co o tym myślisz. Pozdrowienia i do zobaczenia gdzieś kiedyś w Polsce. Pa!